Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Jak, Gdzie, Co. Tak będę mówił, bo tak mi jest dużo łatwiej. Co zrobiłem w ostatnim czasie? W sumie nic nie robiłem, bo jakoś nie miałem chęci ani czasu. Jak pamiętacie, ostatni raz robiliśmy ten sztuczny lasek, co jest tam na górze. I mówiłem, że dzisiaj pójdziemy sobie do jakiejś jaskiń, spróbujemy znaleźć jakąś kopalnię ciekawą. A więc idziemy i po pierwsze muszę sobie zrobić trochę narzędzi. O, pochodni nie mam w ogóle. Super. Co ja tu mam? Na pewno muszę sobie zrobić kilofy. Ups. Tak. Kilofy dwa są. Łopata jest. Tego nie będę w ogóle potrzebował. Miecz mi się przyda. Dwa miecze. Najlepiej. Ostrożności nigdy za wiele. Dobra, teraz muszę to podkładać, bo tak nierówno, nienawidzę nierówności. To sobie zostawię. Kobla sobie bo nie, w sumie mam ziemię, więc jak będę gdzieś nad czymś przechodził, to będzie mi niepotrzebne. Dobra, to sobie zostawię. Kwiatek głupi odłożę, to też pochodnie tu mam. Dobra. Jednak miałem pochodnie, nawet nie zauważyłem ich. Dobra. Węgiel zawsze można zdobyć. A na pewno go zdobędę. No dobra, idziemy. Nie wiem, w jaką jeszcze jaskinię pójść, ale w jakąś się przejdę. W tą tutaj widziałem węgiel. No, dobrze. Trzeba znaleźć jakieś żelazo, bo w ogóle żelaza chyba nie mam. Aha, super. Już lawa. Jestem wysoko dosyć, więc... A nie, ja wiem co to jest za miejsce, widziałem już. Chodziłem sobie tu już trochę. Tamtego na razie rozwalać nie będę. Nad tą lawą co jest. Czy no obok. A tam zaraz idę tam. Zaraz idę tam. Tutaj jest wejście do tego miejsca. No, mówiłem, że tu chodziłem.
Ale nic tu nie zdobywałem. I pewnie założę się, że mam jeszcze peaceful włączone, więc no, tak na normalu gram. Gdzie to iść miałem? W sumie nic stąd nie brałem, ani nic. <laughs> Nie zagłębiałem się bardziej. Echem, echem. Nie wiem, co tu gadać za dużo, ponieważ nie mam tak zbytnio o czym gadać. Więc jeżeli nic nie będę gadać, to nie denerwujcie się. No ale nie mam o czym gadać. No tak, trochę informacji powiem. Na przykład co do tej serii live, w sensie chodzi mi o Minecraft Live. Póki co na razie tego nie będzie, dopóki co chwilę wychodzą jakieś nowe wersje tego Minecrafta, to na razie tego kręcić nie będę. Dopiero jak już będzie ta Minecraft 1.0, bo takie coś ma wyjść podobno. 18 listopada chyba, więc za niedługo. I jak już będę wiedział, że to będzie takie mniej więcej oficjalne, to wtedy dopiero zacznę to nagrywać. Póki co zmieniło się, chciałem to już parę razy nagrać, ale patrzę się, znowu nowa wersja, znowu nowa wersja i tak co chwilę praktycznie. Więc nie nagrywałem. No, więc nie pytajcie mnie już więcej o to. Aha, słyszę zombie. Zombiaka słyszę. Tylko gdzie? No, mówiłem wam, że dalej już nie szedłem. O, już myślałem, że coś jest nade mną. Gdzie one są? Słyszę je, a nie widzę. <sighs> Zaraz mi się skończy. No, to było tyle informacji, tak w ogóle. <laughs> Minecraft mody nagrywam, jeżeli jest jakiś fajny mod i nie ma go jeszcze na YouTubie, to wtedy nagrywam. Coś jeszcze? Nie wiem, co tu powiedzieć. No.
O. Trochę mało tego żelaza. O, no ale myślę, że tutaj tego więcej znajdę. Słyszę szkieleta. No, ale też nie wiem gdzie. Boję się, że coś mi zaraz wyskoczy tutaj. To już byłem? Jaki bezsens. Ale tam tutaj nie schodziłem niżej, więc jest good. Nie za bardzo widzę tutaj. Czekajcie chwilkę. Sobie trochę podjaśnię ekran. Może jeszcze chwila. Wiecie, trochę mnie zastanawia, dlaczego mniej osób ogląda tą serię ogólnie niż te inne takie, co mam. Wiem, że to nie jest zbyt ciekawe, jak gram, no ale i tak tego nie czaję. Tam jest szkielet gdzieś na dole. Znaczy pod gravelem jest najwięcej ukryte. Ale nie chcę mi się teraz przekopywać przez to. Raz miałem taką dziwną akcję, nie wiem, czy to jest tak specjalnie, czy po prostu tak się złożyło, że zrobiłem sobie portal do piekła w jakimś tam miejscu i w piekle zrobiłem jeszcze jeden portal. Wychodzę tym drugim portalem i pojawiłem się centralnie w spawnerze. Zrobił się portal w spawnerze, ten drugi. Nie wiem właśnie, czy to jest jakiś dziwny zbieg okoliczności, czy to... I od razu była też kopalnia obok tego. Opuszczona. Więc nie wiem, jak mieliście też taką sytuację, to możecie napisać. A właśnie, też gram na Prerelease 5, ponieważ w becie 1.8 jest dość mało rzeczy, które doszły właśnie w prerelease. Wow, gravel oczywiście. Po prostu jest tutaj więcej rzeczy i na przykład też jest zastosowanie dla skill pointsa, czyli chodzi o ulepszanie ich, mieczy i tego wszystkiego.
Uuu, co tu mamy? Lawa. Lawa, lawa. Gdzie są te potwory? Chcę sobie... O, wykrakałem. Aby mi się też miecz mi się nie skończył. Gdzie on jest? Bo go nie widzę. Tam dwóch jest. O, niedobrze. Nie będę ryzykował. Więc szarża. One chyba nawet w siebie strzelają. O ty. No. Wow, jeszcze jeden. No chodź tu, chodź tu. Jeszcze jeden. No kości. Tak narzekałem na kości wcześniej. A tu proszę, 4 szkielety. O, 5 szkieletów. Wow, poleciała strzała, czy mi się zdawało. Nienawidzę rozgałęzień. Na razie póki co tam nie idę, bo tam widziałem tą lawę. Albo nie, dobra. Jak już to jestem. Myślałem, że starczy mi tyle pochodni. Uuu, wow. Głęboka dziura. Tam spadł? No tam spadł. A, zapomniałem się popatrzeć na czas, ile będę to nagrywał. Ale tak strzelę na oko. W którymś czasie. No skończy się. Słyszałem zombie. O, proszę bardzo. Jak dla mnie bezużyteczne jest to mięso, bo tak czy owak jak je zjem, to się zatruje. I to jest no, to jest bez sensu. Po co ono jest? A nie da się go upiec ani nic. O, no i o to mi chodziło. O takie złoże żelaza.
Się tu zgubię, to nie będzie dobrze. Tu jedno przejście, drugie, trzecie. Wezmę sobie te żelazo zbiorę. Wpierw. Wpierw. Ale jestem nudny. Masakra. Ale to nie moja wina. Nie każdy się rodzi z tym czymś. Z tą fajnością. Tak to mogę powiedzieć. Dużo żelaza to dobrze. Muszę sobie kupić nowego kompa bez kitu. No, ten złom już tak się zwiesza czasami. Czasem. Zostawię to na razie. O kurde, skończyło mi się drewno. Nie pomyślałem o tym. O, aha, aha. Jak z daleka mnie w ogóle zobaczył. No chodź tu. No chodź. Co taki cwany jesteś teraz? No. Kto by pomyślał, że kule doświadczenia mogą się spalić? Nic tu nie ma. Boję się przy tej lawie chodzić. Jak mi coś trafi. Ach, subcio. To boję się, że wlecę i stracę to wszystko. Wow. Nie ogarniam już tego. Bo za mała jest ta. Tu jedno, trzecie. Jedno, drugie, trzecie. Słyszałem szkieleta znowu gdzieś. Będę wam tak mówił, no bo wy nie słyszycie dźwięku z gry, więc... Tak. Dla jaj to mówię w sumie. Zanim to zacząłem nagrywać, miałem tyle do powiedzenia podczas nagrywania. A teraz jak nagrywam, to nie mam nic do powiedzenia. Ciekawe. W ogóle jak czasami sobie gram tak normalnie, to dużo więcej mam. Mi się chce mówić niż teraz.
I nie wiem dokładnie, przez co to się tak dzieje. Dzieje. Ale tu jeszcze widziałem żelazo, no tak myślałem. O, gdzieś słyszałem zombie. Żeby mnie nie zaszedł od tyłu. Wydaje mi się, że są gdzieś tutaj. Gdzieś tam ja słyszę. Nic trudno. Myślę, czy iść tam? Gdzieś za mną albo pode mną są. Nade mną znaczy się. Nade mną albo pode mną. Co? Widzieliście też to? Czy mi się zdawało? Tutaj taki coś czerwonego. O, znowu. Aha, tu lawa jest. O. I to jest właśnie pożyteczne, bo przynajmniej wiem, że nie mogę kopać nad sobą. Tak samo jest z wodą. Kiedyś myślałem, że to jest lag. Ale co? Słyszę gdzieś pająki. Tam był szkielet. Tu jest lawa. Ja stąd idę, bo mam za dużo cennych rzeczy. Wali mi już nawet ten węgiel, co tu jest. Przyjdę tu kiedy indziej. Kiedy będę miał miecz z żelaza i jedzenie. Bo proszę, nie wziąłem. Wiedziałem, że o czymś zapomnę. No ale trudno. Może zdążę dojść do domu i przeżyć. Dobrze by było, gdybym jeszcze trafił przynajmniej do tego miejsca. Tutaj ten szkielet zleciał. Tam nic nie ma w sumie na dole. Okej. Był tu ten szkielet. I wyparował. Dobra, już. No, nie mam pytań. Trzeba spieprzać do domu. Pewnie jest noc jeszcze. Noc. Noc, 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 noc. Chociaż nie, jest dzień, bo słyszę melodyjną. To już nie to. A, może noc. Już sam nie wiem.
Jakim cudem to ominąłem? Rozwalę to na szybko. Jak już się traci jedzenie, to zaczyna ono strasznie szybko lecieć. Przejęzyczam się. Niedobrze, niedobrze. Tędy, bo teraz są te dwie drogi. Tu u góry. No jest noc, na 100%. To jest takie dziwne dźwięki się tylko w nocy oddają. Odwołują. Ciężko, nie wiem, <laughs> jak to powiedzieć. Nie, nie tu. Wolę biegać normalnie, bo jak szybko będę biegł, to szybko mi też będzie ubywać życie. A, jednak jest noc. I robi się dzień chyba. Chyba. Czy jest... No, niech to. Spierdzielaj. O, super. Dzięki, dzięki. To już jest po mnie. Ja chcę przeżyć. Będę żył, będę żył, będę żył. No, nie będę żył. Szybko jedzenie, jedzenie, jedzenie. No. Super. Wracam do was za chwilę. Okej, już jestem. Musiałem na szybko wyjść z gry i pomyśleć, co zrobić teraz, żeby nie zginąć. I wpadłem przecież na to, że ja tu miałem jeszcze kawałek mięsa. Nie zauważyłem go, jak ślepy byłem. No ale było blisko. I poszedłem jeszcze po jedno, żeby nie zginąć oczywiście. I myślę, że na tym skończymy ten odcinek. Bo pod koniec po prostu taka mnie adrenalina wzięła, że myślałem, nie wiem co zrobić, zaraz zginę, padnę i będzie źle, będzie źle. No i to tyle. Więc <laughs> ten odcinek był taki trochę mniej nudniejszy, tak myślę. Nie wiem w sumie ile trwa, no ale jest. Więc żegnam się z wami SteamPlayers, czyli Dawo, i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.